Witajcie kochani na kolejnym vlogu. Zbliżamy się dużymi krokami już ku końcowi i im bliżej wyjazdu do domu, tym, tym większe poczucie tęsknoty. I dlatego dziś przedstawię Wam na swoim przykładzie pięć sposobów na to, jak radzić sobie z tęsknotą na danej szczebli. Zapraszam. Tak naprawdę każdy z nas odczuwa kiedyś tęsknotę, nawet oglądając wideo. I są momenty załamania, tęsknoty za domem, za rodziną, za urlopem i wieloma innymi rzeczami, które są bliskie naszemu sercu, ale czasem nie potrafimy sobie z nimi, z tym uczuciem poradzić. Nieraz jest tak, że załamujemy się. Czasem to załamanie ma taki poziom, że ciężko nam jest pracować na co dzień z osobami starszymi czy niepełnosprawnymi, ciężko nam wykonywać czynności, które nas dotyczą i nie jest to łatwa sprawa, tym bardziej, gdy nie jesteśmy świadomi tego, co możemy zrobić i jak możemy sobie pomóc w tej sytuacji. Tęsknota niestety nie jest dobra, gdy się nasila, ponieważ tworzy ona taki nacisk psychiczny, który może na nas źle wpłynąć. W takich momentach bardzo łatwo jest wpaść w depresję, ale wiadomo, nie zawsze ta tęsknota się rozwija dzięki dobrym metodom w kierunku zapobiegania tego uczucia. Przedstawię Wam dzisiaj na moim przykładzie pięć sposobów, które osobiście stosuję, żeby tą tęsknotę przezwyciężyć. Zasada pierwsza. Znajdźmy sobie zajęcie. Jeśli pracujemy jako opiekunowie osób starszych i mamy bardzo dużo czasu wolnego, znajdźmy sobie zajęcie. To może być czytanie książki, to może być yy, haftowanie, to może być nawet yy, obejrzenie jakiegoś śmiesznego film, filmu yy, na YouTubie, ponieważ w momentach, gdy mamy bardzo dużo czasu, łatwo jest o myśli, które wracają do domu, które nas kierują do wspomnień i łatwo jest o smutek, o, o smutek, który właśnie prowadzi do tęsknoty za domem. Dlatego fajnie jest znaleźć sobie jakieś zajęcie. Oczywiście wszystko zależy od nas, od tego, czym się zajmujemy i co sprawia nam tak naprawdę radość. Zasada druga.
Spotykajmy się z innymi. Nic tak nie zwodzi myśli o Polsce, o domu, jak spotykanie się po prostu z innymi osobami z naszego kraju. Jest wiele opiekunek bądź opiekunów, którzy przebywają być może w miejscu, w którym pracujemy i fajnie jest umówić się z takimi osobami na spotkanie, na kawę, na krótką rozmowę, na mały spacer. To może pomóc w niemyśleniu o takim klimacie polskim, ponieważ już klimat polski mamy tak naprawdę przy sobie. Warto również skorzystać z różnych form społecznościowych, typu Spotkajmy się na pauzie, można ją znaleźć na Facebooku, gdzie różne osoby wpisują adresy, gdzie w danym momencie przebywają. No i oczywiście możemy się z takimi osobami umówić na przerwę. Zasada trzecia. Kontaktujmy się z Polską. Jest wiele, wiele metod typu WhatsApp, typu Facebook wcześniej wspominany, gdzie możemy zadzwonić i zobaczyć te osoby. Nie rezygnujmy z tego, nie popadajmy w takie zapracowanie, nie myślmy sobie, to kieruję zwłaszcza do osób, które jadą pierwszy raz, nie popadajmy w wir pracy i nie myślmy sobie, że cały czas trzeba pracować i nie można mieć kontaktu z rodziną. Nie rezygnujmy z tego, dzwońmy tak często, jak się da, ponieważ może nam to pomóc w ciężkich i smutnych chwilach. Zasada czwarta. Podróżujmy. Kochani, jeżeli mamy więcej czasu, mamy przerwę dłuższą, wówczas korzystajmy z tego i zwiedzajmy. Poznajmy miejsce, w którym jesteśmy, poznajmy miasteczka, które sąsiadują z naszą miejscowością, w której w danym momencie przebywamy. Po prostu zaciekawmy się, co możemy fajnego zobaczyć w danym miejscu, w okolicy, gdzie przebywa nasz senior bądź seniorka. I najważniejsza, piąta zasada. Myślmy pozytywnie i pielęgnujmy motywację. Nie popadajmy w poczucie smutku, ponieważ to nam niestety nie pomoże. Wejdźmy na myślenie, że przecież to tylko dwa miesiące, przecież wrócimy do domu, prawda? Co ciekawe, gdy spędza się aktywnie ten czas spędzony w, za granicą, ten czas jakoś szybciej mija. Wiecie? Ja na przykład mam coś takiego, że gdy spędzam aktywnie czas, gdy zwiedzam, gdy jeżdżę po sąsiednich miasteczkach, ten czas bardzo mi szybko płynie. Nie wiem, jak u Was jest, kochani, ale u mnie jest coś takiego, gdy mam cały, cały dzień, cały tydzień zaplanowany, mamy, mam konkretne dni na coś poświęcone, Na przykład poniedziałek ogarnięcie, wtorek przejażdżka rowerem, środa spotkanie z kimś, czwartek rozmowa z, z rodziną. To ten czas bardzo szybko mija, ponieważ są konkretnie określone zadania w danym dniu. I to tak jakby nas przybliża do tych, do tych momentów. I to mi tak najbardziej pomaga, jeśli, jeżeli mówimy o popędzie tego czasu na danym miejscu pracy. I ten czas płynie szybciej, niż my osobiście myślimy. Oczywiście dodatkowo nie zapominajmy, po co przyjechaliśmy na dane miejsce pracy. Między innymi jest to zdobycie finansów, może odwiedzenie danego miejsca, może spełnienie swoich celów życiowych, może realizacja kształcenia swojego doświadczenia. Wszystko tak naprawdę zależy od nas, bo każdy z nas jest inny. Ja również. I powiem Wam, że jeśli chodzi o taką tęsknotę, przychodzi moment, gdzie te myśli przychodzą do mnie. No i jest ciężko, jest ciężko to opanować. I dlatego warto korzystać z aktywnego spędzania czasu na danej szteli i z jak najciekawszego spędzania czasu wolnego, czyli tych naszych pauz. Nasza praca wiąże się z rozłąką z rodziną. I nie jest to łatwe zadanie, nie jest to łatwy krok do podjęcia. Każdy z nas ma jakiś cel, który nas prowadzi do tych wyjazdów i pragniemy je zrealizować, ale nieraz bywa tak, że odczuwamy tęsknotę. Dlatego należy y, uświadomić sobie, jak możemy sobie z tym radzić. Dobrze, kochani, to by było już na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do dawania łapki w górę. Napiszcie proszę w komentarzach, czy zdarza Wam się odczuwać tęsknotę? Jeśli tak, to jak sobie z nią radzicie? A tymczasem trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłej soboty i do następnego vloga. Pa!